Hej, cześć, siemanko, widzowie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o aktualnościach. Tutaj Brawl Stars chce zasięgnąć naszej opinii. Po prostu przeczytamy, co tutaj jest napisane i chwilę o tym porozmawiamy. Okej. Krótko mówiąc, czy chcielibyście, abyśmy przywrócili przebrania, które nie są już dostępne w grze? Obecnie przebrania karnetu zadymiarskiego i Ligi Mocy sprzed aktualizacji Biokopuła. Nie pamiętam, widzowie, tej aktualizacji nawet, ale <laughs> okej, czytamy dalej. Okolicznościowe i nawet sezonowe przebrania Bibi Heroska, Ricochet, a nawet Gwiazda Shelly były przyznawane lub sprzedawane jako ekskluzywne, co oznacza, że tylko gracze, którzy zdobyli te przebrania, gdy były dostępne, mogą je posiadać. Czyli po prostu, no już nie możemy tych skinów zdobyć, bo były limitowane przez jakiś tam okres czasu. Jednak z czasem do gry dołączyło coraz więcej ludzi, a większość graczy nie miała szansy na zdobycie tych przebrań. Niezależnie czy jesteście kolekcjonerami, czy po prostu przegapiliście fajne przebrania dla ulubionego zadymiarza, to smutne, jeśli już nigdy nie będziecie w stanie zdobyć tych przebrań. Między innymi, widzowie, to jest smutne, w sensie takim, że trochę szkoda, że nie, nie zdobędziemy tych przebrań, takich jak Star Shelly, czy jakiś tam na przykład Bibi Heroska, Bibi Heroska, czy nawet taki zawirysowany osiem bit. Pokażę wam te skiny na ekranie. Um, ale też e, możemy to tak ująć, że Brawl Stars chce więcej na nas zarobić, bo gdy będzie więcej skinów w obrocie, w sklepie i tak dalej, no to wtedy będziemy mogli więcej skinów kupować. To wiąże się z tym, że właśnie Brawl Stars będzie mógł więcej zarabiać, więc nie wiem, czy to jest takie fair dla wszystkich graczy, którzy zdobyli te skiny yy, albo kupowali na ostatniej takiej jakby okazji, bo były takie okazje w sklepie, że ten skin już nigdy więcej nie powróci i kupili tego skina, to też jest dla nich trochę nie fair. Mm, bo teraz jeśli to im się uda, jeśli większość graczy zagłosuje na tak, tak na przykład jak ja, to te skiny możliwe, że powrócą, więc to jest trochę nie fair. Ok, jednocześnie mamy na względzie wszystkich, którzy kupili lub zdobyli te przebrania, gdy były dostępne, dlatego wychodzimy do was, do was z tym pytaniem. Chcemy pozwolić wszystkim zabrać głos. Zanim podejmiemy decyzję w sobotę dwudziestego szóstego sierpnia, przeprowadzimy ankietę w mediach społecznościowych i w grze. Wiemy, że na każdym kanale mamy inne grupy odbiorców, a wyniki nie będą takie same, więc porównamy wyniki wszystkich ankiet Przej- e, przejrzymy komentarze i podejmiemy na tej podstawie decyzję. W trosce o transparentność informujemy, że jeśli wynik ankiety będzie mieszany pięćdziesiąt na pięćdziesiąt lub większość odpowiedzi będzie przecząca, e, gracze stwierdzą, że, że nie życzą sobie, życzą sobie powrotu przebrań, nie przywrócimy ich. Z kolei przewaga pozytywnych odpowiedzi będzie dla nas znakiem, że warto rozważyć przywrócenie przebrań. Czyli nawet, widzowie, jeśli będzie na przykład sześćdziesiąt procent na tak, a czterdzieści procent na nie, to dalej to nie jest pewne, że te skiny będą przywrócone, tylko po prostu będą to rozważali. E, Dziękuję za uwagę i prosimy o zagłosowanie, ju- e, o zagłosowanie jutro na z- zazwyczaj używanych kanałach. Aha, czyli po prostu też będą ankiety pewnie na YouTubie, na Twitterze i na takich różnych mediach społecznościowych Brawl Stars. Ale ja naprawdę, widzowie, nie wiem, co mam o tym myśleć, bo ja na przykład też mam ekskluzywny skin na przykład Colta, albo nie wiem jeszcze, jakie mam skiny. O, na przykład Ricochet, y, tutaj ma, właśnie mamy Ricochet Rico, taki skin, który też jest ekskluzywny, już nie można go zdobyć, bo on był na rocznicę dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Więc nie wiem, czy to będzie też takie fair, ale ja szczerze bym chciał, żeby powróciły te skiny, bo będę po prostu miał szansę je zakupić, bo tak szczerze nie mam zbyt dużo ekskluzywnych skinów. No i po prostu dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Może zrobimy też następny materiał z waszymi komentarzami lub coś w tym stylu. Jeszcze możemy sprawdzić. A, i jeszcze na przykład ekskluzywne skiny to są właśnie skiny z karnetów albo skiny za Power League. Na przykład, gdzie tutaj jest rzadkość? Pierwszy skin z karnetu to był taki skin do Gale'a, którego oczywiście nie mam. Mój pierwszy skin z karnetu to był chyba do Asha albo Baza, zobaczymy zaraz. Tak, Baza mam, a wcześniejszego skina mam do Belli też, ale do Ruffsa raczej nie mam. Tak, do Ruffsa nie mam. Mój pierwszy skin z karnetu to był do Belli i potem mam chyba wszystkie skiny z karnetu po kolei. Tak mi się wydaje. Do Cordeliusa też mam chyba skina, tak? Dobra, widzowie, to po prostu dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie i czy to jest dobry pomysł, yy, żeby te skiny powróciły do gry. Cześć!